Super Filip.
Podaj łapkę, Kicku.
Dasz radę dosięgnąć?
Troszkę wyżej.
O, tak świetnie się bawiłem, że zapomniałem, że tam jest drzewo.
Mamy go!
Jej! O, jest porwany.
Nie martw się, Kicku. Naprawimy go. Ale na przyszłość proszę uważaj na drzewa.
Dobrze. Co to?
Ktoś jest chyba w tarapatach. Olu, co ci jest?
Mój misio! O! Nie widzę żadnego misia.
Woda!
Ola położyła misia na mostku, a on spadł.
Plusk!
Uratuj go! O!
O, nie, nie ty, mały misiu.
Ja!
Ty masz się nie zbliżać sam do wody.
Musimy znaleźć coś, czym go wyciągniemy.
No tak, łapka do latawca. Świetnie, Kicku. Łatwizna.
<gasps> Rosie! Uratowałaś go! O, dziękuję!
Kicek i ja uratowaliśmy go wspólnie. To jego łapka do latawca.
Czy wszystko w porządku, Olu? Słyszałem krzyk.
Bohaterowie!
Bohaterowie?
Rozi i Kicek uratowali misia.
Też bym uratował.
Super, Rosie!
Super Kicek! <laughs> Nie są bohaterami. Nawet nie są ubrani jak bohaterowie. Każdy umie uratować misia. Na przyszłość, jeśli ktoś potrzebuje pomocy, poproście mnie, okej? Tada! Patrz na to!
Filip, czemu masz na sobie maskę?
Bo nie jestem już Filipem.
Nie jesteś?
Nie, jestem super Filipem. Teraz muszę tylko kogoś uratować i udowodnię wszystkim, że to ja tu jestem bohaterem, a nie Rosie.
A, dziś będzie dzień pełen niespodzianek.
Witaj, Filipie. Gdzie tak pędzisz?
Jestem super Filipem, a to mój super pojazd.
Bardzo ładny.
Szukam kogoś, kogo mogę uratować.
Możesz mnie uratować przed nimi. Nie dają mi chwili spokoju.
Chodziło mi o coś poważniejszego.
Jak się dobrze rozejrzysz, znajdziesz kogoś, kto potrzebuje twojej pomocy, Super Filipie.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5,
Jesteśmy. Nie odchodź za daleko, mały misiu. Nie chcę, żebyś się zgubił.
Okej, haha.
7, 8, 9, 10.
Super Filip jedzie z pomocą. Ha, proszę, Olu. Jeden miś uratowany.
Miś nie potrzebował pomocy. On się chował.
Och, nie potrzebujesz pomocy?
Możesz mi pomóc znaleźć Bruno i małego misia. Wchowanego.
Bohaterowie nie bawią się w chowanego. Ach, Super Filip jedzie z pomocą. Pomóc wam naprawić latawiec?
Już naprawiliśmy, prawda, Kicku?
Jak nowy. O, no <laughs> prawie.
Nikt mnie nie potrzebuje.
Możesz mi pomóc go puszczać.
O tak! Jak latawiec się znowu zaklinuje, pomogę mu go wyciągnąć. Tym razem ja będę bohaterem. Ja, Super Filip.
Przepraszam, Kicku, ale nie ma wiatru i jest za dużo drzew. Latawiec znowu ci się gdzieś zaplącze.
O,
Super Filip leci z pomocą. Pomogę ci puszczać latawiec.
serio? Super!
Po co ci wiatr, jak masz Super Filipa?
Pamiętaj, nie za blisko drzew, Filipie.
Zaraz się w nich zaplączę.
O, latawiec! Nie, znowu!
Hurra! To znaczy... O nie...
Pójdę po Rosie, zdejmie go łapką do latawca.
Nie potrzebujesz Rosie. Masz Super Filipa.
O, rwie się! Stop! Potrzebna nam łapka!
Muszę go zdjąć, zanim Rosie tu przyjdzie. Och, no chodź! O, no chodź, głupi latawiec!
Śmiesznie puszczasz latawce, Filipie.
Zaklinował się! Przecież to widać, dzióbek.
Chyba już czas na małą sztuczkę dzióbka.
Nie, nie, ja to zrobię! To Super Filip w akcji!
Super, Filip!
Nie śmiałbyś się, gdybyś potrzebował pomocy.
Super, hiper, Filip!
Och, no wychodź! Już!
Z czego dzióbek się śmieje?
Z niczego.
Cześć, Filip. To ci pomoże go zdjąć.
Mam go! Tada! Latawiec uratowany przez Super Filipa!
O, cały w strzępach.
Czy znów puszczałeś go za blisko drzew, Kicku?
W sumie to moja wina. Chciałem, żeby latawiec się zaklinował, żebym mógł go uratować i być bohaterem.
To znaczy, że zrobiłeś to celowo?
Tak, przepraszam, Kicek. Obiecuję, że go naprawię. Beznadziejny ze mnie bohater, prawda?
Rosie, Filip, widzieliście małego misia?
Nie był z tobą?
Nie, bawiliśmy się w chowanego i nie możemy go znaleźć.
My go znajdziemy, prawda?
Jasne, sprawdzę na placu zabaw. Ty sprawdź przy huśtawkach. Nie martw się, Bruno, znajdziemy go.
Mały misiu!
Gdzie jesteś?
Mały misiu! Och, tu go nie ma. Musimy go znaleźć.
Czy jest tam?
Niestety, nie.
Spokojnie, Bruno. Mały miś nie zginął. Po prostu się zapodział.
Mały misiu! Gdzie jesteś? O, zabawne. Ktoś jest w labiryncie. Ciekawe. Mały misiu! Czy to ty?
Sam. Bruno.
Mały misiu!
O, tu!
Och, maleństwo! Wiedziałem, że to ty!
Filip! <laughs> Bohater!
Haha, chodźmy, mały misiu. Zaprowadzę cię do reszty.
Mówiłem, żeby nie szedł za daleko. O, mały miś! O,
Był w labiryncie.
o, obiecaj, że nigdy więcej nie będziesz sam szedł.
Przepraszam.
Skąd wiedziałeś, gdzie on jest?
Zauważyłem zmieniające się flagi.
Bardzo sprytnie. Jestem z ciebie dumna, Filipie.
Dziękuję.
<laughs> Może od dziś powinniśmy cię nazywać Super Filip.
Chyba wolę po prostu Filip. Ale dla Super Filipa mam jeszcze ostatnie zadanie.
A po co mi to?
Super Filip miał super pomysł, prawda, Kicku?
<laughs> Tak, dzięki pelerynie Filipa mam znowu świetny latawiec.
Cieszę się, że nie jesteśmy jednak bohaterami. Wyobrażasz sobie cały czas ratować ludzi?
Masz rację, nigdy byś nie spała.
<laughs> A ty byś musiał przestać robić to, co robisz, <laughs> żeby pomóc.
Mówiąc o przestawaniu, przestanę po tym.
<laughs> Hej!
Przydatna rzecz ta łapka. <laughs>
<laughs> Bardzo sprytne, Kicku. <laughs>
Dębiak podróżuje w czasie.
Hej, Filipie! Co on robi, Rosie?
Zapytajmy go. Filipie!
Czekaj!
Kwa, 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 kwa. Kwa, kwa, kwa.
Wow!
Ej! Ostrożnie!
Nie zajmuj się nimi! Jedź za piorunem szos!
Cześć, Filipie.
Piękny dzień, prawda?
Cześć, Filipie. Wołaliśmy cię, a ty odjechałeś.
Jestem trochę zajęty, wybacz.
Coś ci się zgubiło? Ciasteczka? Chcesz je włożyć do pudełka?
Szukam odpowiedniego miejsca na kapsułę czasu.
Co to jest kapsuła czasu?
Włożę różne rzeczy do puszki i zakopię ją pod ziemią.
Super! A po co?
Żeby ktoś mógł ją odnaleźć po wielu, wielu latach. Ale najpierw muszę znaleźć dla niej jakieś dobre miejsce.
Poradź się dębiaka. Wie o ogrodzie więcej niż my wszyscy.
Haha, dziękuję.
Kwa, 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 kwa. Berek, haha!
Berek!
Mańku, za długo się w to bawimy. Skończmy i odpocznijmy.
O, chętnie, jeśli dzióbek skończy. Berek! O.
Fascynująca rzecz. Kapsuła czasu.
Szukam miejsca, gdzie mógłbym ją zakopać. Czy masz jakiś pomysł?
Tu, obok mnie.
Musielibyśmy wykopać dziurę.
Gilgotałaby cię w korzenie.
Nie szkodzi. Miejsce pomiędzy korzeniami na pewno będzie dla niej dobre. Mam takie przeczucie, wiecie.
Haha, super, dzięki!
Skacze, skacze, szybki Maniek! <laughs> Jakby przyszedł Maniek, to mnie tu nie było. O co chodzi z tą kapsułą czasu?
Co chcesz wsadzić do środka?
Jeszcze nie wiem, ale na pewno coś ciekawego i coś ważnego.
Czy my też możemy coś włożyć?
Tak, no jasne.
Chodźcie, niech każdy coś znajdzie.
Ja mam dużo ciekawych rzeczy.
Ja też.
Ciekawe, co ja mam włożyć do kapsuły.
Nie martw się, na pewno coś wymyślisz.
O, to bez sensu, to tylko zabawa.
Oj, tylko zabawa. Wiedziałem, chcesz, żeby Dziubek wygrał. Przerwa! Szukam ciekawych rzeczy do kapsuły czasu.
O, czyli możemy już skończyć zabawę. No, podajcie sobie skrzydła.
Berek! <laughs> Wygrał najlepszy!
Włożę do kapsuły swój obrazek. To jestem ja, a to jest Kicek.
A ja włożę moją wyścigówkę. A ty co, Kicku?
Prawie najlepszy latawiec.
A ja patelnię. Zrobiłem na niej wiele naleśników.
W porządku, o ile to jest ostatnia rzecz.
To były moje pierwsze skrzypce. Czy mogę je włożyć do kapsuły? Z tym może być problem.
O, ludzie przyszłości powinni wiedzieć o dzióbku. Najlepszym budowniczym gniazd na świecie. Zwłaszcza w tym ogrodzie. I w ogóle.
Dzióbku?
Właśnie.
Ale mój latawiec jest ciekawszy niż obrazek Rosie.
Nic nie jest ciekawsze niż moje gniazdo.
Wybiorę tylko najbardziej interesującą rzecz. Samochód!
To nie fair.
Jeżeli każdy z was przyniesie jakąś malutką rzecz, to wszystko nam się zmieści.
Dobra, ale szybko, bo chcę już kopać. To będzie najfajniejsze.
Przecież jesteś tutaj dłużej niż my. Na pewno masz coś, co się nada.
Chciałbym, żeby tak było, ale...
Wybacz, chyba muszę dać komuś nauczkę.
O, jestem strasznie zmęczony. Ha, ale warto było popatrzeć na minę dzióbka. <laughs> Berek! Teraz to naprawdę wygrał najlepszy.
O, skończcie już z tym głupim berkiem!
Dobrze, o ile uznamy, że wygrałem. Co?
Obaj wygraliście. Chodźcie, poszukajmy rzeczy do kapsuły czasu.
Mały, ale przynajmniej ma baterię.
Jeden z moich ulubionych guzików.
Prawie najlepsze jojo, jakie mam. Sama ją zrobiłam. Pa, bransoletko.
Dobry pomysł, Olu.
A ja wyrzeźbiłem misia. <laughs> To ja.
Pióro nakrętka.
Super! Każdy włożył coś do środka.
Oprócz mnie.
Ale jest jeszcze miejsce na twoją rzecz.
No, nic mi nie przychodzi do głowy.
A może liść?
Liście nie żyją zbyt długo.
O, a może gałązkę?
Dziękuję, ale ta gałązka nie jest wyjątkowa. Ja... Chyba ludzie z przyszłości nie znajdą niczego, co byłoby moje.
Możemy już kopać?
Co to było?
To pudełko.
Otwórzmy je.
Coś wypadło. Patrzcie.
Szybko! Łapcie tę kartkę.
O!
Mam ją! Ups!
Dzięki, dzióbku. I tobie też, Mańku.
To jest czyjeś zdjęcie.
To bardzo, bardzo stare zdjęcie. Wygląda jak wzgórze Dębiaka.
Ale gdzie jest Dębiak?
Mogę zerknąć?
To Dębiak! Patrz!
Tak, to ja. Kiedy byłem bardzo młody, bardzo wiele lat temu. <laughs> Zupełnie o tym zapomniałem.
Już wiem, co możesz włożyć do kapsuły czasu.
No dalej, chłopcy, pogódźcie się.
Mówimy ser!
<laughs> Nie, mówimy dębiak! Dębiak! Patrz, Dębiaku, to ty bardzo wiele lat temu, a to ty teraz, z przyjaciółmi.
Włóżmy oba zdjęcia do kapsuły czasu.
Nigdy w życiu nie czułem się taki dumny.
Tak! Wyrosłeś z chudego drzewka na największy dąb w tym ogrodzie.
<laughs> Nie, jesteście moimi przyjaciółmi, z tego jestem taki dumny.
Berek! Żarcik!
Przesuń się trochę do tyłu.
Nie, to ty się przesuń.